Dwie tytułowe gwiazdy Fortnite zaczynają się buntować przeciwko Epic Games. Ninja i Tfue reprezentują zupełnie różne podejście do różnych tematów, ale póki co ostatnie zmiany na mapie, jak i w balansie rozgrywki, a mamy przez to rozumieć Tommy Guna, sprawiają, że ów dwójka powoli zaczyna coś tam szeptać pod nosem, że chyba najwyższa pora na odejście z Forta, ale nie martwcie się, jest to niemożliwe, przynajmniej w ich przypadku. Hej wszystkim, z tej strony Jajuu i w dzisiejszym materiale zaprezentuję wam stanowisko wcześniej wspomnianej dwójki a propos zmian na mapie, stream snipingu, a także masy innych rzeczy, a jeżeli e-sport to nie wasza bajka, to dodatkowo poznacie prosty przepis na wygraną w nowym trybie powiązanym z Johnem Wickiem. Pamiętajcie o kodzie jajuuyt w Fortnite'owym sklepie, niestety, ale wspiera mnie naprawdę mało osób w porównaniu do ilości oglądających, a więc jeżeli korzystacie z mojego kanału, to polecam wam wpisać właśnie wcześniej wspomniany kod w specjalnej zakładce w samym Fortnite'cie. Postąpiła tak chociażby widoczna szóstka, a jeżeli to wy chcielibyście pojawić się na odcinku, to wbijajcie na Discorda i tam na specjalnym kanale wyślijcie screena zakupu czegokolwiek za pomocą kodu jajuuyt. Pamiętajcie, aby go aktualizować co dwa tygodnie, a teraz bez dalszego przedłużania zaczynajmy. Tommy Gun to bez wątpienia broń, która w historii naszej gry wzbudziła najwięcej emocji i niestety te określenie w tym przypadku jest jak najbardziej negatywne. Przy jego pierwszym debiucie w piątym sezonie wszyscy go po prostu znienawidzili po kilku dniach, przez co po niespełna miesiącu został wysłany do skarbca, jednakże niedawno na evencie kończącym sezon ósmy większość z graczy zagłosowała, aby to właśnie ta broń powróciła do gry. Co dziwne to fakt, że o ile w sezonie piątym wszyscy porówno jej nienawidziliśmy, tak ponad osiemdziesiąt procent graczy chciało jej powrotu do gry, a obecnie według nieoficjalnych statystyk aby czterdzieści pięć procent z graczy są zadowoleni z przybycia tej broni, a więc widzimy, że coś tutaj jest nie tak i że niektórzy już chyba zaczęli żałować swojej decyzji. Odpowiada za nią zapewne nie tylko ich własne przekonanie czy autopsja, ale i również stanowisko większości graczy czy streamerów. Samo Epic Games się zainteresowało tematem Tomiego i niektórzy z was mogli otrzymać ankietę od twórców, w których to pytali się was o waszą ogólną opinię na temat Drumguna. Internetowi twórcy to niewątpliwie osoby, które wśród swojego grona odbiorców potrafią kreować stanowiska widzów i za fakt powolnej, naradzającej się na nowo niechęci do Tomiego odpowiada chociażby Ninja, czyli zdecydowany król Fortnite, przynajmniej tak było od zawsze. Ten niebieskowłosy ulubieniec Epic Games stawia opór, jasno mówi, czy to na streamach, czy na Twitterze, że najnowszy karabin potrzebuje zdecydowanych zmian, jak na przykład zmniejszenie szansy na znalezienie go. Oczywiście nie jest to odpowiedni sposób na nerfa. Potrzebujemy tutaj na pewno mniejszego magazynku, pięćdziesiąt naboi, z czego każdy jest w stanie zadać przynajmniej dwadzieścia sześć obrażeń na dwieście H P. No coś tutaj jest zdecydowanie nie tak, jednakże ja sam póki co jakoś nie odczułem tego Tomiego, ale to na pewno no z tego względu, że sam nie gram na wysokim poziomie, a więc nigdy nie widziałem kogoś, kto byłby w stanie wykorzystać pełny potencjał Tej broni. Nie jest to jednak koniec problemów ulubieńca Red Bulla. Ninja skarży się, a także narzeka na samą społeczność Fortnite'a. Od wieków jego głównym problemem na streamach jest stream snajpowanie, czyli istna plaga, która na pewno takiemu ogromnemu twórcy już nie pomaga. Wypowiedzi Ninja jasno wskazują na to, że irytują go takie zachowania graczy, a także to, że Epic Games się z nimi pieści, zamiast rozdawać bany jak leci, jednakże oczywiście jest to subiektywny problem. Większość ze streamerów czy youtuberów nie boryka się z takimi problemami, a przynajmniej są one rzadkością. Myślę, że gdyby Ninja delikatnie przystopował z tym tematem, to wszystko kiedyś by ucichło i ludzie daliby mu spokój. Niestety, ale my jako twórcy borykamy się ze swoimi problemami w naszej nietypowej pracy codziennie. Tfue użera się z nową mapą czy twitchowym czatem, a Ninja ze stream snajperami, czy chociażby osobami, które są w stanie Ninja wydłubać oczy wręcz za to, że promuje swój kod twórcy na swoim własnym kanale twitchowym, przez co nie jest tak traktowany jak reszta streamerów. Zupełnie przypadkiem rozumiem, jak się może czuć Ninja, który niedawno nawet miał jakieś ogromne wahania emocjonalne, o czym zdarzyło mu się wspominać na streamach, a teraz tylko zobaczcie, oczywiście przetłumaczoną wersję tego, co Ninja sądzi o tych wszystkich stream snajperach.
T T V, you're trash, lol. That's that guy's name.
Oh, yo, dude, that guy, man.
Oh, wow. <laughs> I've never seen him in my game before, right, guys?
Uh, like, dude, these, these guys won't
Right, Twitch chat?
There.
ever get banned either un unless we go out of our way to tell Epic. And that's not how it should be, man.
You guys don't have any minis, right?
Oh, dude, maybe I'm wrong. Maybe, maybe,
That was a big
Oh,
maybe I'm...
mini?
I have one. Wait, yeah, I have one minute.
Well, you know, you know what, dude? Let's just keep interrupting me when we're talking about something important.
There you go. Whoa, I thought we were done there. I thought we were done there, man. Whoa.
No, dude, we have to address this issue, man. It's an ongoing issue.
How do you want how do you want to publicly address it, dude?
Dude, I, I, first things first.
Let it out, man.
First things first, dude. Do I, do you guys feel like it should be up to us to get stream snipers banned? The person it's happening to.
No, I do not.
Ben.
No, I, I mean, that's not.
I don't think it's our responsibility.
Okay, so what do you think? Like, let's talk about it. This is an
Swoiste wahania emocjonalne ma także Tfue, który, jak to określił, przez tą nową mapę dostaje powoli depresji. Tutaj także mamy subiektywny problem, niczym stream sniping, ponieważ zdecydowana większość społeczności nie narzeka na zmiany w balansie mapy. Wszystko wydaje się być cacy stuk stuk. Tfue natomiast swoje stanowisko określa tak. Niezbyt lubię wypowiadać się jakoś super negatywnie o naszej grze, jednakże szczerze, mam jej całkowicie dość i można stwierdzić, że wręcz mnie dołuje. Niezbyt obchodzi mnie nowa pompa, niezbyt obchodzi mnie cokolwiek. Miałem swoje trzy ulubione miejscówki do lądowania i co? Wszystkie zostały usunięte. Według mnie jest to najgorszy możliwy sezon. Oczywiście w oryginale wypowiedź była zdecydowanie ostrzejsza i bardzo nacechowana wulgarnie, ale niezbyt chcę kaleczyć wasze łóżka, tym bardziej o tak wczesnej godzinie, jaką jest szósta trzydzieści, o której to większość z was ogląda moje materiały. Wszystkie sezony coś zmieniają Fortnite. Jest to nieodłączna część, jednakże po stanowisku Tfue widzicie, że ten zagraniczny streamer Narzeka tylko i wyłącznie z tego powodu, że mapa nie pasuje akurat jemu. Z tego co się orientuję, to społeczności brakuje tylko starego wulkanu, który pozwalał na bardzo szybkie przemieszczanie się na północnej części mapy. Czasu nie cofniemy, a ja mam nadzieję, że już wkrótce otrzymamy informacje a propos fabuły Fortnite. Co takiego stało się z Władcą Zgliszczy Ognistym Królem, to wyjdzie w przyszłości, a teraz pora na nowy tryb. Moja taktyka na niego jest bardzo prosta i nie będzie żadnym pokazem fajerwerków, chociaż muszę przyznać, że dzięki niej wygrałem już parę gier, a nazywam ją wojną na wyniszczenie. Jak dobrze wiecie, w trybie Johna Wicka musimy zbierać złote monetki, aby wygrać, jednakże ja znalazłem o wiele wygodniejszy i łatwiejszy sposób na zwycięstwo. Z tej racji, że posiadamy bodajże dwa lub trzy życia i za każdym razem odradzamy się z pełnym ekwipunkiem, to po prostu możemy iść i walczyć do ostatniej kropli krwi i tutaj rodzi się zalążek mojej taktyki. Po prostu czekam odpowiednią ilość czasu z moją drużyną i odpowiednio koordynujemy ruchy przeciwnika, nieustannie się zbrojąc i pilnując stanu monet u oponenta. Kiedy zauważymy odpowiednią okazję, która mogłaby bez problemu wygrać nam grę, to po prostu rzucamy się na wroga i korzystając z tego, że całą grę oszczędzaliśmy leczenie i życie, wykańczamy bardzo szybko ostatnią drużynę z pierwszego lub drugiego miejsca, tym samym lecąc po zwycięstwo za zwycięstwem. Polecam wam to przetestować, ale ostrzegam, potrzebujecie naprawdę zgranego lub wyskilowanego zespołu, jeżeli chcecie pobawić się w prawdziwych zabójców, którzy wyczekują odpowiedniego momentu, aby uderzyć we wroga. Zobaczcie tylko moje starania, a także pamiętajcie o subku czy kodzie wesprzyj twórcę, a być może do końca maja osiągniemy te dwieście tysięcy, ale niestety może być to bardzo ciężkie.
Musisz mnie podnieść jakoś.
Nie mam jak nawet, bo mamy tu chłopa.
No to musisz podnieść chociaż monetki. To dopiero pierwszy raz umarłem.
Poza pięć już bije. Masz tak żaga?
Mam. Masz moje potki.
Mam.
No to wymiana. Tu masz.
Gdzie?
Bo dziecko po to leci.
Gdzie?
No na dole jestem.
O panie. Ale to jest harda rozgryweczka.
To ty na mnie spojrzałeś.
A z łuku strzela.
O, dasz mi dwie potki?
Ej, już. Po co ci?
No, żeby była, żebyśmy się podzielili. Nam zabraknie na pewno. Ale wszystkie mi oddałeś, lul.
Dobra, trudno.
No, mamy przypał z tym pierwszym miejscem.
No. Ale no widać, że na, nie na nas się psują, a tam są w ogóle monetki.
Minus sto pięćdziesiąt.
O, w dupę!
Ej, łuk.
Z łuku ktoś do mnie nawala, nie wiem skąd.
Typ na górce minus sto pięćdziesiąt.
Ale mu obok łba przeleciało.
Ej, skąd do mnie z tego łuku nawala?
Tam! Nie mogę tego zaznaczyć nawet, to jest za daleko.
A, widzę go. O, lol.
Leży! Leży.
Ładnie.
To na tej górce. Jest jeden na tej górce.
Ej, tam leży, to jest chyba drugie miejsce.
Dostał, leży. Tam drugie miejsce chyba leży. Na górce.
To musisz podnieść to. Albo ktokolwiek.
Ta, drugie miejsce to było jak nic. Albo trzecie. Nie, nie wiem tam.
Muszę do was lecieć. Zresztą. Oponenty nam nie dają.
Leżeć, śmieciu.
Łatwo, łatwo. Trudna ta gierka, trudna.